Właściwie mówił już o tym szef naszej dyplomacji, o procedurze nadmiernego deficytu. To na razie jest otwarta procedura. To nie jest przesądzone, że spotkają nas surowe konsekwencje z tego powodu. Ale właśnie Radosław Sikorski mówił, że to jest inna sytuacja niż przed laty, kiedy byliśmy objęci tą procedurą. Będziemy przekonywać Komisję Europejską, przecież wydajemy ogromne pieniądze na obronność, stąd dług, stąd deficyt, a wydajemy je także po to, żeby bronić całej Europy przed zagrożeniem ze strony Rosji. Czy to mogą być przekonujące argumenty, czy raczej nie?
To mogą być oczywiście przekonujące argumenty, natomiast ja w ogóle troszkę odmitologizowałbym tę sprawę. Naprawdę procedura nadmiernego deficytu, tak jak ona działa w tej chwili w Unii, ona nie grozi nam żadnymi wielkimi karami. To jest, powiedziałbym, obie strony się spotykają tak naprawdę przede wszystkim ta ustalenia, jaka jest ścieżka redukcji z powrotem doprowadzenia deficytu do przyzwoitego poziomu. Teoretycznie jakieś kary mogą być, ale nigdy w historii nie zostały zastosowane. I myślę, że oczywiście, że samo otwarcie, czy będzie procedury, czy nie, zobaczymy, dlatego że my mamy dość mocne argumenty. Mieliśmy deficyt mniej więcej finansów publicznych 5% PKB, trochę ponad. No, wydatki obronne zwiększyliśmy o 2 punkty procentowe PKB, czyli no, możemy prawie że uzasadnić, że no, gdyby nie to zwiększenie wydatków, to mielibyśmy też 3%, czyli nie byłoby. Więc bardzo możliwe, że to wystarczy, ale nawet gdyby nie wystarczyło, to też nie uważajmy, że to będzie jakiś koniec świata. Większość krajów unijnych przechodziła przez procedury nadmiernego deficytu. Nikt nie został nigdy ukarany. Zazwyczaj kończyło się to na pewnym takim porozumieniu polegającym na pokazaniu, że w ciągu paru lat będzie. Co więcej, jest kilka krajów, które mają bardzo duże deficyty, większe od Polski, mimo że żadnej wojny nie toczą, z Francją na czele.
No ale to bardzo uspokaja pan profesor. A pierwsze komentarze były takie, no to jakbyśmy byli objęci tą procedurą, to zapomnijmy o tym, że kwota wolna od podatku będzie podniesiona do 60 tysięcy, bo rząd będzie musiał zaciskać pasa. To jest jakieś ryzyko, czy nie ma?
Znaczy, moim zdaniem ewentualne objęcie Polski procedurą nadmiernego deficytu byłoby dla polskiego rządu wręcz korzystne. Dlatego że tak, myślę, że tak.
Bo będzie miał wytłumaczenie, dlaczego...
Mamy rzeczywiście deficyt fiskalny państwa przekraczający 5% PKB, tak, czyli jakieś 180-200 miliardów złotych. To nie jest kwota, która jest w stanie zagrozić stabilności kraju, ale generalnie plany rządu i tego, i poprzedniego też zakładały, że my ten deficyt będziemy stopniowo redukować w kierunku 3-4% PKB w ciągu 3-4 lat, mniej więcej. Co wymagać będzie pewnych decyzji trudnych, na przykład takich jak rezygnacja z obniżek niektórych podatków. I teraz w momencie, kiedy taka procedura jest nałożona, ona nam rzeczywiście, jak mówił pan profesor, niewiele na razie grozi, bo nikt nie zapłacił za bycie w takiej procedurze kary. Chociaż Rumunia teraz jest, zdaje się, blisko. Pierwszy kraj, który jest naprawdę blisko i zobaczymy, jak będzie potraktowana Rumunia.
Ale pracował przez lata na to, żeby się znaleźć.
No to tak. Chociaż jak nie ukarano Francji i Włoch, a ukażą Rumunię, to będzie to pewien paradoks, że mała Rumunia zapłaci za grzechy, gdy za dużo większe grzechy nie płacili więksi. Ale to, co chcę powiedzieć, to że rząd i tak chciał obniżyć deficyt.
To jest polityka.
Przecież w planach finansowych długookresowych rządu, publikowanych między innymi w kwietniu, widzimy ścieżkę redukcji deficytu, a teraz będzie mógł dodatkowo powiedzieć, słuchajcie, musimy to robić, Bo jest procedura nadmiernego deficytu, więc na przykład nie możemy podnieść kwoty wolnej od podatku.
No ale to wyborców i obywateli nie ucieszy.
Ale wątpię.
To może...
Oczywiście, że nie, ale ja nie sądzę, żeby to było szkodliwe dla gospodarki. Wątpię, czy będą takie decyzje podejmowane, jak pisały niektóre media, że będą cięte inwestycje publiczne, odbierane transfery socjalne. Tego nie będzie. I Donald Tusk się nauczył w poprzedniej swojej kadencji, że restrykcyjna polityka fiskalna jest potwornie szkodliwa politycznie i nie będzie tego robił.
Bo mówiliście panowie o pieniądzach, o jakich mówimy tu około 120 miliardów. W samych funduszach, które powołane z 200, prawie, no dobrze, ale w samych Fundusz Ochrony Rolnictwa, który był powołany w zeszłym roku, był 25.
200 prawie. Bliżej 200.
funduszem powołanym przez PiS. Okazało się w ubiegłym roku, że tak naprawdę spoza kontroli Sejmu wyprowadzono ponad 300 miliardów złotych, które trafiają do przeróżnego rodzaju funduszy. Czy nie czas z tym skończyć?
No czas, oczywiście, że czas. Znaczy w ogóle
Ale widzi pan jakąś chęć działania rządu w tej sprawie?
póki co specjalnej nie widzę, natomiast jest chyba dla wszystkich, którzy obserwują to oczywiste, że no, po pierwsze nasz rząd zyskał niejako po wyborach od tak zwanych rynków mandat zaufania. No to widać po kursie walutowym, czyli wszyscy czekają, mówią, dobrze, widzimy ten deficyt duży, widzimy, że te finanse zostały rozmontowane, nie dramatycznie, nie grozi Polsce oczywiście żadna katastrofa, ale że jest zdecydowanie zostało osłabione. Natomiast no, nikt nie mówi, oczekujemy natychmiast jakiś cień. Wszyscy właściwie się godzą na to, że dobrze, no Polska ma kilka lat na to, żeby doprowadzić do porządku. I to jest w naszym interesie. To nie żadna Unia od nas wymaga, tylko jest naprawdę w naszym interesie. Musimy to zrobić. Uporządkowanie finansów. No ja wyobrażam sobie tak, że w tym roku deficyt pewnie będzie nawet większy niż w zeszłym roku całych finansów państwa, no bo zostawione zostały finanse w takim stanie, w jakim zostały, plus dodatkowe pewne zobowiązania wyborcze realizowane w tej chwili. Natomiast ja jestem przekonany, że rząd powinien w ciągu, ale powinien, no to wyraźnie mówię w ten sposób, że jak do tej pory nie widzę takiego planu. Powinien przedstawić taki plan, ale taki rzeczywiście dla ludzi, taki wiążący plan, powiedzmy trzyletni stabilizacji finansów publicznych, łącznie z likwidacją tych cudów, które się działy z funduszami, z wyprowadzaniem długu formalnie poza sektor finansów publicznych, polskiej tak zwanej metody.
No bo plan to jest jedna rzecz, ale czy panowie widzicie wizję tego rządu? Bo PiS mówił tak, państwo zawsze będzie lepiej zarządzać. Wpuśćmy państwo wszędzie do zarządzania hotelami, nieruchomościami, państwo może wydawać prasę i zajmować się żywnością.
Jeszcze drony produkować przy okazji jak i miliona aut elektrycznych.
Tak, no czy panowie widzicie, że ten rząd inaczej to widzi? Bo można odpolityczniać zarządy spółek Skarbu Państwa, tylko tak naprawdę to zawsze będzie jakaś pokusa, żeby włożyć ludzi niekoniecznie najlepszych menadżerów, ale znajomych. Jeden rząd będzie w tym lepszy, drugi gorszy. W prywatnej firmie to jest nie do pomyślenia, żeby wpuszczać do zarządu osobę niekompetentną.
Moim zdaniem gospodarka nie jest tematem, problemem, który dzieli polską politykę i polskie społeczeństwo. Programy partii polityczne gospodarcze nie różnią się tak bardzo, więc wydaje mi się, że nie mamy dużego zwrotu w tej dziedzinie. To jest pierwsza rzecz.
A powinniśmy mieć?
Druga, w niektórych kwestiach może tak, ale nie sądzę, że fundamentalny. Druga rzecz, a propos wizji, akurat wydaje mi się, że Koalicja Obywatelska i premier Tusk wyznają zasadę głoszoną kiedyś przez kanclerza Schmidta, że jeżeli ktoś ma wizję, to powinien się zgłosić do szpitala i sądzę, że to jest takie podejście. Ten brak wizji jest trochę takim podejściem. Pewnie PiS miał silniejsze wyobrażenie długookresowe, o co im chodziło.
No tak, ale...
Chodziło im po pierwsze o wielkie inwestycje, po drugie o większą spójność społeczną. Wielkich inwestycji nie było, spójność społeczna do pewnego stopnia tak. Jaka jest wizja tego rządu? Moim zdaniem ona ma kilka elementów. Przede wszystkim większe inwestycje finansowane z funduszy europejskich, czego nie było w ostatnich latach ze względu na konflikt polityczny z Brukselą. I moim zdaniem tutaj na razie dzieje się za mało. Pieniądze są odblokowane, ale nie ma jeszcze ich uruchomionych na dużą skalę. Druga rzecz, odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. To był drugi ważny element tej, można powiedzieć, wizji, nieformalnie przedstawionej, ale planu, który ewidentnie był widoczny w programach politycznych. To się dzieje powoli. Wydaje mi się, że w wielu miejscach widać dobre decyzje i obsadzanie spółek Skarbu Państwa ludźmi, którzy nie są najbliższymi współpracownikami premiera czy liderów politycznych. Kolejny element tego dużego, można powiedzieć, spojrzenia na gospodarkę to były niższe podatki. I podejrzewam, że to będzie w bardzo ograniczonym stopniu realizowane, bo naprawdę jest mało pieniędzy w budżecie, żeby to zrobić. Więc generalnie mi się wydaje, że tej dużej wizji gospodarczej rzeczywiście nie ma i jak rozmawiam czy z inwestorami, czy z przedsiębiorcami, to niektórym tego brakuje, ale nie jest to powszechne. Są pewne elementy programu gospodarczego duże, które są stopniowo realizowane, ale pewnie trochę wolniej niż wydawałoby się, że będą i fundusze europejskie są jednym z tych elementów.
Tylko wracam do punktu wyjścia. PiS przekonywał Polaków przez 8 lat, że państwo jest lepsze w zarządzaniu. No uważam, przykład Polska Press jest bardzo dobry. No nagle państwo, pośrednio oczywiście, zajęło się wydawaniem prasy. Czy panowie widzą, że ten rząd, ta koalicja ma pomysł na to, żeby cofnąć ten proces? Czy na razie pomysł jest taki, żeby go nie pogłębiać, nie poszerzać? Co już państwo przejęło, to przejęło i tyle.
Ja myślę, że póki co ta koalicja się zajmuje czymś innym i ewidentnie gdzie indziej szuka tego mandatu swojego, czy realizacji mandatu.
Tylko panie profesorze, przepraszam, od lat politycy mają mega dużo wspaniałych pomysłów, jak wydawać pieniądze z budżetu.
Natomiast jestem przekonany, że trzeba.
Tak. Ale czy mają politycy pomysł na to, jak sprawić, żeby tych pieniędzy więcej do budżetu trafiało? Jak sprawić, żeby ludzie zarabiali pieniądze, żeby polskie firmy się rozwijały, żeby podbijały zagraniczne rynki?
I powiem coś takiego. Gospodarka nie jest w dobrym stanie. To jest rzecz, o której ja pisałem wielokrotnie w ciągu ostatnich kilku lat. Że te 8 lat to było coś, co było trudne do zauważenia. Naruszenie takich fundamentów rozwoju naprawdę. Jednym z tych fundamentów były tak zwane instytucje. I to zarówno instytucje publiczne, jak na przykład firmy państwowe, ich działalność, tych, które odpowiadają za politykę gospodarczą, jak na przykład firmy zarządzanych przez państwo. Drugie, To było naruszenie zasad jednak niezadłużania się. I trzeci fundament to była Unia Europejska. No tutaj jest akurat odwrotnie. I teraz tak, nie liczmy na cuda. Instytucje niszczone, one były budowane z mozołem przez dwadzieścia kilka lat, zostały w ogromnej mierze osłabione w ciągu kilku lat i niestety odbudowa tego zajmie czas. Czy jest potrzebna tutaj taka ładna wizja? No właśnie to jest wtedy odpowiedź. Odpaństwowienie gospodarki, zmniejszenie obciążeń i tak dalej. Moim zdaniem taka wizja jest potrzebna jednak.
A pana zdaniem?
Moim zdaniem to jest wizja, która jest poza obszarem polskiego zainteresowania politycznego.
Zainteresowanie polskiego polityka.
Nie ma żadnej istotnej, dużej partii politycznej, która zgłasza wizję odpolitycznienia. Znaczy, to jest moim zdaniem wizja ekonomiczna, która była popularna 20-15 lat temu. Dzisiaj nikt nie zgłasza. Dzisiaj różnica polega tylko na tym, że jedni mówią, że będą inwestować w to, a drudzy, że będą inwestować w co innego. Jedni mówią, że będą państwem zarządzać w ten sposób, a inni mówią, że będą zarządzać w inny sposób. Nie ma, wydaje mi się, w ogóle realistycznej możliwości, żeby ktoś przyszedł z programem na przykład prywatyzacji A, B, ograniczenia istotnego wydatków publicznych, bo to by były dwa takie najważniejsze ruchy wycofujące państwo z gospodarki. To się nie wydarzy, nie ma takich planów i wydaje mi się, że nawet nie istnieje to w szerokiej takiej dyskusji ekonomicznej.
Ale może warto marzyć, no.
No
No, jedna rzecz,
Może warto rozmawiać.
ja nawet nie wiem, czy to by było na dużą skalę pożądane.
tak, przepraszam. Jedna rzecz to jest oczywiście, czy partie polityczne są gotowe. Inna rzecz, czy jest potrzeba. Przy czym ja nie, znaczy odejdźmy od tego, że to musi być potrzeba, prywatyzacja i tak dalej.
Ale na pewno warto dyskutować. Tu
Natomiast wzmocnienie zarządzania na przykład firmami, ale takie naprawdę wzmocnienie, spowodowanie gospodarki, żeby była bardziej innowacyjna, żeby była lepiej zarządzana, żeby działało wszystko lepiej na rynku. Tego typu rzeczy są oby.
oby działało lepiej. Bardzo dziękuję. Ignacy Morawski, profesor Witold Orłowski. Bardzo dziękuję panowie. To były Fakty po faktach.